Awesome!
I came to I came to play, there's a price to pay. Time for you to get down on your knees and pray. You can say goodbye to the good old days. They're never coming back, watch your future fade. I came to play to get my dues paid. I guess you had a dream, but it can't be saved. I'm here to stay, best get out of my way. I came to play.
A więc witam was e, jakby w powiedzeniu C S w nowej wersji jeden kropka cztery kropka zero jeden, w której możemy zauważyć wilki oraz e, parę nowych rzeczy. I to nie jest ten nasz world, na którym gramy ogółem, tylko jeśli sobie przypomnijcie, w jednym z odcinków e, pokazywałem, że tworzę sobie własny world i właśnie na nim jesteśmy, więc hopa. Jest wszystko git, ta kolejka to jest taki niewypał, więc tym się nie przejmujcie. Ale tak. E, kolejkę zostawiam w spokoju. Tutaj mamy jakby e, mini stawik, mój dom. O, sorka za tą ścinę. Szklarnię, w której są trzciny i kaktusy. Tutaj zrobiłem taką czaszkę, którą od środka można przestawiać oczy w boki. A ten znaczek jest, ponieważ u siebie na serwerze, którym stworzyłem, jest też taka jakby miejsce do wrestlingu, więc to się bardzo przyda. I to wystarczy zmienić e, w Minecraft Jar. To jest K Z w arcie. No to e, pokażę wam jeszcze moją jakby taką restaurację. Te dziurki to są wejścia dla wilków, które właśnie są i wszystko jest. No to czas. O, tutaj jeszcze mam taką e, zagrodę, hodowlę dla świnek. No. Więc zawsze mięso będę mieć. Tutaj e, efekt nudy. Drzwi. E, tutaj zejście do metra, które mogę wam w sumie pokazać. Metro jak metro, nie w stylu dwie, dwa tysiące. O, kolejka. No, zatrzyma się, dobra. To jest wszystko. Tu płacisz. Bla, I to jedzie tam, prosto w lewo i skręcamy właśnie do tej restauracji, którą nazywam McGlow, bo glowstone. Więc metro to już koniec. Tutaj jest jakby taki diner room.
którego nie używam praktycznie. To jest wejście dla psa na górę, które zobaczymy potem. Tutaj łazienka. Nawet mydełko jest, klasyka. E, biblioteka, w której jest tajne zejście do bazy, do której też jest wprowadzone metro, ale ono jest strasznie brzydkie. I właśnie w tej skryjówce były robione e, testy właśnie na metro, jakby to zrobić. To jest taki e, projekt kolegi, który robiłem. To idziemy do góry. E, I w końcu wam pokażę, co właśnie jest w tej becie, bo na razie to tylko pokazuję swój dom. Potem jeszcze tam wam pokażę, co jest. Ale tak. To też wejście dla wilka, więc najpierw pokażę wam właśnie nową rzecz, która została dodana. E, ładnie wszystko, na to się nie patrzcie. To po prostu trzeba. I tak. E, widzicie ciastka. Ciastka e, zawsze z jednej takiej sztuki e, wytwarzają się e, osiem ciastek. osiem ciastek wychodzi z tego. Tylko są potrzebne dwa zboża i jedno e, cocoa beans, które jest wprowadzone jako barwnik brązowy. E, oraz po prostu taka właśnie czekolada, którą na razie możemy znajdować wyłącznie w dungeonach. Więc na to wszystko i czas pokazać wam moje drugie piętro. Wszędzie widzicie tutaj wejście dla psa. Tutaj balkon ładny. I jeszcze pies nie mo-, e, fu, wilk nie umie przechodzić przez drzwi, więc to jest taki mały szczegół. To jeszcze niedokończony mój pokój. Jest ładny, <laughs> jak dla mnie. Jak w końcu pokażę wam mojego psa. Maksio, chodź. I pytacie się, czemu on tak wygląda? Ponieważ to zmieniłem. E, ze strony e, or-, oryginalnego forum Minecrafta możemy zmienić wygląd samego wilka, e, na przykład na złote futro albo huskiego, tak jak ja mam. A ta obroża to wystarczy e, właśnie wejść w V R, Minecraft V R i zmienić e, miski. Nie, zmienić e, w mobach mamy Tamed Wolf i wystarczy zmienić w pańcie chociażby e, kolor tej obroży. Więc chodźmy. No, tak, mogę zamknąć. To idziemy na dół. Hopa. I patrzcie, jak te przejście ładnie działa, jeśli w ogóle wyjdzie. No chodź.
Akurat nie zadziałało. To ja się z wami zobaczę, jak on tutaj przyjdzie. O, i już schodzi. No to wtedy idziemy do ogródka, który jest poza tym, poza tą hodowlą świnek. To jest tutaj. No i się ciemno robi. Tutaj mamy drzewka, z wiadomo z jakich przyczyn, i ławeczka dla mnie i wanienka Maksia. Jak tyś tam wlazł? Ty mi powiedz. No chodź. Jezus, psie, chodź tutaj. Dobra. Teraz poszłeś. A. No i wilka można jakby oswoić, klikając na niego prawym przyciskiem myszy, e, trzymając w ręce kość. E, kości dobiera ten wilk e, losowo, więc nie musi się nad co męczyć. Zamknijmy jeszcze drzwi. To jest na razie wszystko w tym odcinku. E, za dużo zmian nie było, ale podobno w wersji jeden kropka pięć ma wyjść upgrade wprowadzający e, pogodę, która mnie bardzo interesuje, ponieważ e, taka pogoda może dać nam tyle, że no, nie interesuje was to, że na przykład macie na dachu e, wodę i ona normalnie może zamarzać w lód. Dla mnie to jest bardzo fajne, więc opa. Ja się z wami pożegnam, tylko chodź tu. No chodź, tak. No, to idziemy spać. I tym samym właśnie damy mu jeszcze ciasteczka. Masz wszystko. I no idziemy spać. To tyle, do widzenia. Mówił siedem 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 triple X X X. Yo!